Rewolucja francuska otworzyła drzwi do kariery i władzy Napoleonowi Bonaparte. Znamy Napoleona z perspektywy wojen, kampanii i wielkich bitew. Ale życie Bonapartego to także relacje z kobietami, miłość, zdrady i kochanki. Poznajcie kobiety, które zawładnęły sercem Boga Wojny. Desiree Clara to pierwsza narzeczona Napoleona, była córką bogatego sprzedawcy jedwabiu z Marsylii. Jej starsza siostra Julia w 1794 roku poślubiła brata Napoleona, Józefa Bonaparte. Rok później 25-letni Napoleon zaręczył się z 8 lat młodszą Desiree. Jednakże niedługo po zaręczynach Desiree wyjechała z matką do Włoch, a Napoleon poznał popularną na paryskich salonach Józefinę Beauharnais, z którą po zerwaniu zaręczyn pobrał się w 1796 roku. W tym samym roku, 1796, Desiree Clara poznała we Włoszech generała Leonarda Duphot, komendanta wojsk francuskich. Zaręczyła się z nim, ale do zawarcia małżeństwa nie doszło. Duphot zginął w czasie zamieszek 30 grudnia 1797 roku, dzień przed planowaną datą ślubu. W tymże 1797 roku kobieta przeniosła się do Paryża i poznała tam generała Jean-Baptista Bernadotte, którego poślubiła 17 sierpnia 1798 roku. Józefina urodziła się 23 czerwca 1763 roku na Martynice. Wyszła za mąż za Aleksandra de Beauharnais, z którym miała dwójkę dzieci, Eugeniusza i Hortensję. Małżeństwo zakończyło się separacją, a Aleksander zginął na gilotynie podczas rewolucji francuskiej. Józefina poznała Napoleona Bonaparte w 1795 roku, po czym w następnym roku para pobrała się. Józefina zdradzała Napoleona, gdy ten wyjechał na kampanię wojenną do Włoch. Bonaparte, gdy dowiedział się o zdradzie, prawie zostawił Józefinę. W 1804 roku Józefina została koronowana na cesarzową Francuzów.
Ze względu na brak potomstwa z Napoleonem, ich małżeństwo z inicjatywy cesarza zakończyło się rozwodem w 1810 roku. Józefina przeniosła się do zamku w Malmaison, gdzie w 1814 roku zmarła na zapalenie płuc. Napoleon przebywał w tym czasie na zesłaniu na wyspie Elba. Po rozwodzie z Józefiną Napoleon, nie mogąc doczekać się potomka, poszukiwał żon wśród europejskich księżniczek. Jego faworytką była Katarzyna Romanowa, siostra cara Aleksandra I. Jednak gdy władca Rosji zaczął zwodzić cesarza w kwestii oddania mu siostry, Napoleon zdecydował się na ślub z Marią Ludwiką Austriaczką. Kobieta była córką Franciszka I, cesarza niedawno pokonanej przez niego Austrii. Po ślubie z Napoleonem zawartym w 1810 roku Maria urodziła mu syna i następcę tronu, Napoleona II. W 1814 roku po abdykacji Napoleona zachowała tytuł cesarski, otrzymała w dziedziczne posiadanie księstwo Parmy, Piacenzy i Guastilli. Maria Ludwika od 1816 roku sprawowała rządy jako księżna Parmy. Cieszyła się wsparciem Adama Alberta Neipperga, pełniącego rolę głównego szambelana, dowódcy armii, ministra spraw zagranicznych i wewnętrznych. Po śmierci Napoleona w 1821 roku wyszła za mąż za generała Neipperga. Ten jednak zmarł w 1829 roku. 3 lata później na gruźlicę zmarł jej syn Napoleon II. Więcej dzieci nie miała. W 1834 roku poślubiła hrabiego Charlesa de Bombelles. Zmarła w 1847 roku. Eleonora Dunuel de la Pieni była kochanką cesarza Napoleona i matką jego pierworodnego syna hrabiego Leona. W 1805 roku w wieku 18 lat wyszła za mąż za kapitana armii, który po 3 miesiącach małżeństwa został aresztowany za oszustwa i skazany na 2 lata więzienia. W 1806 roku małżonkowie rozwiedli się. Wkrótce potem Eleonora została kochanką cesarza Napoleona, dzięki aranżacji jego siostry Karoliny. W ciągu roku urodziła nieślubnego syna Leona. Cesarz jest zdolny do spłodzenia dziedzica, co dowiodło, że jego żona Józefina była wówczas bezpłodna. W 1808 roku Napoleon zaangażował małżeństwo Eleonory z młodym porucznikiem, aby zakończyć królewski romans. Otrzymała hojny posag od cesarza, a nowożeńcy wyjechali do Hiszpanii.
Po śmierci drugiego męża w trakcie kampanii rosyjskiej w 1814 roku wyszła ponownie za mąż. Maria Walewska była polską szlachcianką. Urodziła się w 1786 roku jako córka Macieja Łęczyńskiego i Ewy Zaborowskiej. Pierwsze małżeństwo z Anastazym Walewskim zawarła w 1804 roku, gdy była już w ciąży z nieznanym ojcem. Zatem dużo starszy 71-letni Walewski ratował honor dziewczyny, gdyż wówczas źle odbierane były urodzone pozamałżeńskie dzieci. Dla Walewskiego było to trzecie małżeństwo. Po bitwie pod Jeną w 1806 roku Napoleon ruszył w pościg za wycofującą się armią pruską. Wojska napoleońskie wkroczyły na tereny dawnej Rzeczypospolitej. W 1807 roku na balu w Warszawie Maria po raz pierwszy spotkała się z Napoleonem. Ten nie mógł się oprzeć Polsce i szybko zdobył jej uznanie, a nawet sprowadził ją na kilka tygodni do swojej kwatery w Kamieńcu. Potem także wielokrotnie go odwiedzała. W 1809 roku zaszła z nim w ciążę i urodziła syna Aleksandra. Napoleon otoczył dyskretną opieką Marię i jej synów. Obdarował Walewską pałacykiem w Paryżu, a synowi przekazał pokaźny majątek i tytuł hrabiego cesarstwa. W późniejszym okresie Aleksander Colonna Walewski był francuskim dyplomatą i ministrem spraw zagranicznych. W 1812 roku Maria uzyskała rozwód z Anastazym Walewskim. Po klęsce Napoleona w kampanii rosyjskiej wyjechała do Paryża. W 1814 roku odwiedziła Napoleona wraz z synem na Elbie. Ostatni raz spotkała się z nim w 1815 roku. Ze wszystkich jego kobiet była mu najbardziej oddana. Maria Walewska po klęsce Napoleona i zesłaniu go na Wyspę Świętej Heleny nawiązała romans z kuzynem Napoleona, hrabią Filipem Antoine d'Arnois, z którym zawarła ślub w 1816 roku. Urodziła trzeciego syna Rudolfa Augusta. Maria zmarła w wieku 31 lat w 1817 roku na kamienicę nerkową.
Szwecja w 1810 roku potrzebowała wsparcia Francji. Mąż pierwszej narzeczonej Napoleona, Desiree Clara, wtedy już marszałek wojsk napoleońskich Jean-Baptiste Bernadotte, został adoptowany przez chorego króla Szwecji i później został koronowany na króla tego państwa i Norwegii jako Karol XIV Jan. Desiree została królową. Założona przez nich dynastia do dnia dzisiejszego panuje w Szwecji. Pierworodny syn Napoleona ze związku z Eleonore de Noailles de la Pień, Charles de Leon, zmarł w 1881 roku. Aleksander Florian Józef Colonna Walewski, syn Marii Walewskiej i Napoleona, zmarł 27 września 1868 roku.